Mamy to! Premiera Mów e-booka. Zapraszam serdecznie. Dzisiejsze wideo o tym, czym jest Mów e-book i o tym, jak się motywować do nauki języka obcego, jak ja to robię, co polecam moim klientom i kilka ostrzeżeń, co raczej nie zadziała. Zapraszam serdecznie. Hmm. What do we got here?
Ba-da, dim, ba-da, dim, ba-da, dim, ba-da, da, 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 dim, ba, du, du, ba, di, da, du, ba, du, ba, de.
Mów e-book jest z nami, to najważniejsze, ale od czego chciałabym zacząć? Dzisiaj będzie osobiście, dzisiaj będzie od serca i brzmi to mocno, część mojego życia by się nigdy nie wydarzyła, ale taka jest też prawda, że coś wielkiego by się nie wydarzyło. I też o tym, jak ja się motywuję i czym motywacja jest dla mnie. Na samym początku chciałabym Wam przedstawić najważniejszą kwestię. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak to jest, że jedni ludzie jakoś tak, no jak się uprą, to robią i nic ich nie zatrzyma. Jak osiołek po prostu z taką upartością dążą do tego, co chcą, a z innymi ludźmi troszkę jak z tą przysłowiową chorągiewką na wietrze, a to w te, a to w tamte i tak dalej, i tak dalej. Otóż najprawdopodobniej różnice mogą wynikać z tego, że niektórzy ludzie, niektórzy mają inną podatność na motywację zewnętrzną, a inną na motywację wewnętrzną. Niektórzy ludzie mają tak silnie rozwiniętą motywację wewnętrzną względem jakiegoś projektu czy czegokolwiek innego, czego mają się trzymać, chociażby diety, że ich podejście wydaje nam się jakieś dziwne, tacy jacyś są zacietrzewieni w tym boju. Natomiast e, inne osoby szukają bardzo mocno motywacji z zewnątrz. E, muszą mieć kogoś, kto będzie nad nimi po prostu czuwał, kto będzie je inspirował i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo ważne jest to, żeby sobie rozgraniczyć motywację wewnętrzną i zewnętrzną. E, ja powiem może ze swojego doświadczenia, jak to u mnie funkcjonuje, ponieważ mówi się, że e, niektóre rzeczy trzeba wykonywać bezmyślnie, żeby je wykonać. To znaczy, jeżeli rano wstajemy i nie chce nam się iść na trening, to nie myślimy po prostu o tym, że nam się nie chce, tylko po prostu to robimy. Chodzi o wyłączenie myślenia. Chodzi o wyłączenie tego głosu w głowie, który coś nam podpowiada. I bardzo często e, w różnego rodzaju takich motywacyjnych mowach czy wywiadach z osobami, e, które osiągnęły coś nadzwyczajnego, przewija się ten motyw Wyłączenia w głowie tego głosu, który mówi ci, co masz robić. Po prostu to robisz i nie zastanawiasz się, czy nawet chcesz. Oczywiście z czasem dzięki takiemu podejściu coś, też coś może stać się naszym nawykiem, bardzo naturalnie, ale wracając do tematu. Mamy motywację wewnętrzną i zewnętrzną. Czym jest Mów e-book? Ja mam taką nadzieję, głęboką nadzieję, że jest to pozycja, która jest jednocześnie motywacją zewnętrzną, ale stanie się dla Was motywacją wewnętrzną. To znaczy, że po przebrnięciu na sam koniec, gdzie swoją drogą czeka taka niespodzianka, taka petarda, ale o tym później, yy, pomyślicie sobie, że coś z tego e-booka zostało w Was. Dlaczego tak myślę i jak ja skonstruowałam tego e-booka i co tam jest w środku? Widzimy tutaj spis treści, ponieważ e, cały e-book zawiera osiem pozycji, które dla Was przygotowałam. Co więcej, przewidziałam nawet prawdopodobnie, ile czasu musicie poświęcić na każdy z tematów, który tutaj prezentuję. A, no to co, widzieliście spis treści? Rąbek tajemnicy uchylony. Jeżeli jesteście głodni całości, po prostu klikajcie, pobierajcie i razem ze mną analizujcie, co jest w środku. Ale teraz chciałabym Wam zaprezentować schemat, według którego stworzyłam tego Mów e-booka i według którego e, myślę, że warto z niego korzystać. Otóż są tam różne rozdziały i te rozdziały, pierwsze rozdziały, e, rozpoczyna zawsze jakiś cytat. Tutaj mamy pierwszą myśl. Iloma językami mówisz, tyle razy żyjesz. Jeśli znasz tylko jeden, żyjesz tylko raz. No ja jak czytam coś takiego, to jestem trochę przerażona, bo sobie uświadamiam, co by się w moim życiu nie wydarzyło, gdybym ja tych języków nie znała. Wielu moich znajomych nigdy by ze mną nie porozmawiało, więc nie staliby się na przykład moimi przyjaciółmi. Chyba bym raczej nie podróżowała wtedy, bo jednak trochę bym się bała, że się z ludźmi nie dogadam i, i, i generalnie jakoś tak zupełnie, zupełnie to zmienia perspektywę, kiedy wiesz, że możesz z ludźmi porozmawiać, chociaż i nie musisz na mig im wszystkiego tłumaczyć. Nie wspominam nawet o kwestiach bezpieczeństwa. O! Nigdy nie porozmawiałabym z moim partnerem, więc niejako część mojego życia nigdy by się nie wydarzyła. No smutno się, po prostu robi się jakoś smutno. Tylko wiecie, kiedy zaczyna działać cytat? Jeżeli zaczynacie go analizować. Nie musi być cytat, to może być po prostu myśl, dlatego też to wszystko nazywam myślami. No i co zrobić dalej? No właśnie to, co ja robię teraz, pomyśleć. I też inną perspektywę narzucam Wam, proponuję Wam e, i zachęcam Wam, Was do kolejnych, e, kolejnych e, perspektyw na kolejnej stronie. I może też sobie zacytujmy. Hmm? W taki sposób Kończy się e, tutaj te kilka słów ode mnie. Życie to ludzie. Tylu ludzi ubogaci Twoje życie, ilu zdołasz poznać. A już ustaliliśmy, że język to podstawa do budowania relacji. Bo nie zapominaj, że nawet niebezpośredni kontakt z ludźmi buduje więzi. Przywią- przywiązujemy się do serialowych bohaterów, prezenterów w telewizji, ulubionych pisarzy, muzyków. I jeśli chcemy, żeby ta relacja była silna, dobrze by było mówić w tym samym języku. Ponieważ nigdy nie przemówimy do kogoś tak, jak przemówimy w jego ojczystym języku. I teraz następuje część najważniejsza. Pytania. Pytania, które kieruję do Was, które powinny zmusić Was do przemyślenia różnych kwestii, tych związanych z motywacją, po co się uczycie, tych związanych z Waszym patrzeniem na naukę i one zdecydowanie różnią się od siebie, jeżeli spojrzeć globalnie na całego e-booka i mam nadzieję, że też ta różnorodność zachęci Was do wracania do nich i korzystania z tego e-booka nie raz, ponieważ jeżeli chodzi o czas poświęcony na odpowiedź na te pytania, myślę, że jest ich całkiem sporo, więc jeżeli chcieliby odpowiedzieć na nie wszystkie i spędzić z, z całym e-bookiem e, kilka godzin, to może być tego za dużo. Ja wierzę w to, że dobrze jest się przespać z jakąś myślą, więc polecałabym Wam chociaż rozgraniczyć na różne dni, różne myśli. E, I wtedy, wtedy myślę, że będzie tego lepszy efekt. Pewnie zastanawiacie się jeszcze, czym są te TEDowe inspiracje. Jeżeli znacie konferencję TED Talk, to chyba sprawa jest jasna. Jeżeli ktoś nie zna, to tylko podpowiem, że są to konferencje, na których mówią ludzie, którzy mają coś inspirującego do powiedzenia. I ja wybrałam dwa takie wideo, które najpierw zachęcam, żebyście sobie obejrzeli, a później zobaczyli też, co, co ja z nich wyciągnęłam. Może wy wyciągniecie zupełnie inną lekcję. Napiszcie mi o tym. Jestem bardzo ciekawa. E, I później są też pytania. Tak samo po tych TEDowych inspiracjach odnoszące się do, e, do tego, jak się uczycie, po co się uczycie i co o sobie myślicie. Ha! Bo mam nadzieję, że też niektóre pytania pozwolą Wam zrozumieć, jak patrzycie na siebie jako na osobę uczącą się. Jasne? Podsumowując. No to już prawie by było na tyle, już wiecie, co jest w środku, ale nie wiecie jeszcze, co jest na końcu w prologu.
Torpeda tego roku! Fajerwerki i konfetti i balony, wszystko naraz. Yy, najważniejsza rzecz na ten rok. Idziecie do prologu i czytacie. Niektórzy z Was już wiedzą, niektórzy z Was wiedzą, bo już zdążyłam się z Wami podzielić tą radosną nowiną. Niektórzy jeszcze nie. Skończyłam pracować nad pewną rzeczą w czasie majówki i jestem z tego dumna. <laughs> Po prostu. Eee... I co? No przeczytajcie w prologu, co się wydarzy w tym roku. I dziękuję bardzo za dzisiaj. Czekam na Wasze odpowiedzi, na Wasze przemyślenia, na Wasze reakcje i to, w jaki sposób widzicie tego Mów e-booka, czy do czegoś Was sprowokowały pewne pytania może? Jeżeli chcecie się nimi ze mną podzielić, bardzo chętnie o nich przeczytam. Jeżeli nie chcecie pisać w komentarzu, wyślijcie prywatną wiadomość. I co? Nie zapomnijcie polajkować fanpage'a na Facebooku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo tam jest najwięcej informacji, tam najwięcej się dzieje. I cóż, ruszajcie z miejsca ze swoim językiem razem z Mów e-Bookiem. Dzięki Wam bardzo. Do zobaczenia następnym razem.
Ba, du, ba, re.